Panie marszałku, może pan zaktualizować status, jeśli chodzi o to porozumienie, wsparcie dla Zastalu i to porozumienie, które wypracowujecie wspólnie z magistratem?
No, pracujemy nad tym, jest obecnie faza takich konsultacji z prawnikami i myślę, że to już tak w najbliższych dniach dobiegnie do końca. 12 stycznia Grono, Sportowa Spółka Akcyjna Grono ma walne swoje zebranie. Na tym zebraniu ma być potwierdzona emisja akcji i to jest taki pierwszy krok w tym całym harmonogramie, który mamy. Robimy swoje.
Jeśli chodzi o konkurs, widziałem, że już ogłosiliście, tak? Rozumiem, to jest konkurs dla wszystkich chyba klubów, ale Zastal jak najbardziej pewnie też może się do niego zgłosić.
Znaczy, ten konkurs nie jest dedykowany dla Grona i dla Zastalu. Ten, który będzie, dopiero się pojawi, ale to się stanie w najbliższych dniach też.
Okej. Prezydent, z którym rozmawiałem parę dni temu, powiedział, że warunkiem miasta jest to, aby klub przedstawił, kto jest właścicielem klubu. Czy wy też jakby się do tej prośby czy wymagania, warunku przychylacie, czy jakie jest wasze stanowisko?
To znaczy my będziemy robić swoje niezależnie od oczekiwań prezydenta miasta. Jeśli oni będą mieli jakieś dodatkowe swoje spostrzeżenia i będą uznawali dalej, że nie będą chcieli wspomagać klubu, to będzie ich wola, ich decyzja. My natomiast będziemy wspierać Grono, wchodzimy w akcjonariat i będziemy uczestniczyć również w tym takim bieżącym finansowaniu klubu.
Prezydent powiedział coś takiego, że są jakieś dwutorowe działania, ale o szczegóły proszę pytać pana marszałka. No więc pytam, o co chodzi w dwutorowych działaniach dotyczących wsparcia klubu.
No to jestem zaskoczony, proszę pytać pana prezydenta.
Czyli nie ma, czyli jakby zostajemy przy tym, co było, tak? Konkursy na dotacje plus akcje.
No my z grubsza ten plan nakreśliliśmy, teraz dogrywamy te szczegóły takie formalno-prawne, tak bym powiedział.
Nic.
Jeśli ten etap za chwilę zamkniemy, to mam nadzieję, że już po prostu poinformujemy opinię publiczną, jak to zamierzamy zrobić, ale tymi krokami, które są najważniejsze, jest ten akcjonariat po pierwsze, potem Rada Nadzorcza z prawdziwego zdarzenia, pewnie ten zarząd, który zostanie wyłoniony, no i po prostu potwierdzenie kolejnych transz finansowych, które będą wspierały klub.
Już wiadomo, kto się w tej Radzie Nadzorczej znajdzie z waszej strony?
Nie, no to jeszcze, nie, to jeszcze za szybko, to będą kwestie. Najpierw niech to wszystko się materializuje po kolei i wtedy będziemy decydować.
A czy jest taka możliwość, żebyście po zakończeniu sezonu wrócili do pomysłu miasta, czyli do założenia nowej spółki, która by przejęła licencję od Grono SSA i też kontrakty, wierzytelności i tak dalej, i tak dalej?
To znaczy my o tym dużo ostatnio rozmawialiśmy, ale uważamy, że spółka akcyjna Grono jest na tyle jakby zasłużona dla całego miasta i dla historii koszykówki, że nie ma sensu wywoływać nowego podmiotu. Będziemy chcieli to realizować w ramach tej spółki w sposób taki odpowiedzialny i bardzo wiarygodny.